W naszym ogrodzie. Kiedy zakwitnie miłość prawdziwa w naszym ogrodzie, serce na dłoni Tobie przyniosę, kwieciem ozdobię. Ptaki pod niebem śpiewać nam będą hymn o miłości. Rajskie istoty zejdą na ziemię, przyjmiemy gości. Ja twoją damą, ty moim księciem pośrodku sali. Płyniemy w walcu zauroczeni muzyką w dali. Ciała się prężą wdziękiem, rozkoszą i drżenie powiek. Zdradza już wszystko, rumieniec mówi, że ty mnie kochasz. Aromat szczęścia owiał cudownie i przeznaczenie być razem z tobą na złe i dobre wspólne istnienie. W naszym ogrodzie zakwitło majem pośród jesieni, twych pocałunków nikt nie zabierze i nie zamieni. Wszystko się dzieje w naszym ogrodzie pełnym miłości. Szepczą jabłonie, nucą konwalie, motylek prosi. Rosa na trawie błyszczy diamentem, perłą się świeci. Klękasz przede mną, prosisz o rękę na całe życie, na całe życie, na całe życie.